Witam Państwa. Nazywam się Łukasz Wójcik, tytuł adwokata uzyskałem w Polsce, a odszkodowaniami powypadkowymi w Anglii i Walii zajmuję się od wielu lat. W tym nagraniu pokrótce wyjaśnię, kim jesteśmy i jak możemy Wam pomóc. Kancelaria Sintons, w której pracuję, świadczy usługi prawne od 130 lat i ma w swoich szeregach około 200 pracowników. Specjalizujemy się w uzyskiwaniu odszkodowań za poważne urazy, w tym obrażenia głowy, mózgu, amputację kończyn i palców, złamania, uszkodzenia ścięgien, nerwów oraz poparzenia i urazy organów wewnętrznych. Wiemy jednak, że nawet drobne urazy mogą w znaczący sposób skomplikować życie, dlatego pomagamy także osobom, które doznały mniej poważnych uszkodzeń ciała. Możemy Wam pomóc w uzyskaniu odszkodowania, jeśli mieliście wypadek w pracy albo wypadek jako kierowca, pasażer, motocyklista, rowerzysta lub pieszy. Dzwoniąc do nas, rozmowa odbędzie się w języku polskim, korespondencja pisemna oraz dalsza komunikacja będzie także w języku polskim. Nasza kancelaria ma ogólnokrajowy zasięg i reprezentujemy klientów z każdej miejscowości w Anglii i Walii. Zdajemy sobie sprawę, że osoby poszkodowane mają wystarczająco dużo problemów, dlatego nie wymagamy od klientów spotkania twarzą w twarz. Większość komunikacji z naszymi klientami odbywa się poprzez rozmowy telefoniczne i wideorozmowy oraz korespondencję mailową bądź pisemną, w zależności od preferencji klienta. Próbujemy ograniczyć do absolutnego minimum obowiązki, które musi wykonać nasz klient i dlatego to my załatwiamy wszystkie formalności, na przykład występujemy o dokumentację medyczną, a komisję lekarską organizujemy blisko Ciebie przy udziale polskiego tłumacza, którego dla Ciebie zorganizujemy. Poza uzyskaniem możliwie najwyższego odszkodowania za doznane urazy, utracone zarobki i inne straty, w zależności od potrzeb i zaleceń organizujemy dla naszych klientów rehabilitację i prywatne leczenie. Działamy w oparciu o umowę no win, no fee, czyli nie wygrywasz, nie płacisz. Co oznacza, że jeśli nie wygramy Twojej sprawy, to niczego nie zarobimy, a Ty niczego nie będziesz musiał nam płacić. Dlatego jeśli Ty lub osoba Ci bliska miała wypadek, warto skontaktować się z nami i omówić możliwość wystąpienia o odszkodowanie powypadkowe. Zapraszamy i czekamy na kontakt.